Ninja Gaiden dwa to sequel gry stworzonej w dwa tysiące czwartym roku przez studio Team Ninja. Wydanym przed trzema laty Ninja Gaiden Black, czyli poprawioną wersją jedynki, twórcy podnieśli poprzeczkę, która stała się wyznacznikiem dla nowo powstających slasherów. Czy zdołali ją przeskoczyć? Gra ukazuje nam wydarzenia, jakie mają miejsce w sześć miesięcy po tych znanych z Ninja Gaiden Dragon Sword.
So, let me get this straight.
Zakładający sklep w Tokio mistrz Muramasa zostaje odwiedzony przez agentkę C I A Sonię.
Find Ryu Hayabusa.
Poszukuje ona Ryu Hayabusy, jednak zanim jest w stanie powiedzieć, po co potrzebny jej dobrze nam znany ninja, zostaje porwana przez członków klanu Czarnego Pająka. Ryu dość szybko wkracza do akcji, ratując agentkę i dowiadując się zarazem, że jego rodzinna wioska jest zagrożona, a wrogi mu klan zamierza ukraść statuetkę demonów. Docierając na miejsce, Hayabusa zastaje swojego ojca walczącego z Genshinem, głową czarnych pająków. Cenny artefakt zostaje jednak zabrany. Główny bohater musi wyruszyć więc na jego poszukiwanie, stawiając po drodze czoła przyzwanym demonom. Jego cel jest prosty – zemsta na zabójcach braci z klanu. Należy wspomnieć, że Ninja Gaiden dwa jest grą do cna przepełnioną brutalnością. Seria znana jest ze swojego ociekania posoką, jednak najnowsza produkcja Team Ninja jest swoistą katorgą dla tych, którzy pracują w bazie krwiodawstwa i ronią łzę na widok każdej kropli utraconej hemoglobiny. Każdy nasz cios to szansa na rozmiażdżenie przeciwnika lub odcięcie mu jednego lub więcej członków. Co ciekawe, wielu z oponentów zaczyna w takiej sytuacji działać zupełnie przeciwnie do logiki. Atakuje z jeszcze większą desperacją, wykorzystując każde pozostałe możliwości. Choć zwykłe walki potrafią dostarczyć dawki adrenaliny, gra pokazuje pazurki podczas pojedynków z bossami. Ci swym designem zaskakują, a typowymi sobie cechami sprawiają, że gracz musi dostosować za każdym razem oddzielnie sposób walki. Można bez wahania powiedzieć, że Ninja Gaiden dwa cechuje się jedną z najlepiej zrealizowanych opraw wizualnych, jakie pojawiły się do tej pory na konsoli Microsoftu. Szczególnie oszałamiające wydają się efekty towarzyszące walce i same animacje, jakie zostały w niej wykorzystane. Ścierające się ze sobą postaci wydają się tańczyć, wręcz płynąc, zachwycając i nie pozwalając nam oderwać się od ekranu. Efekt popsuty jest jednak w dużym stopniu przez fakt, że otoczenie, po jakich przyjdzie nam poruszać się, są do cna bez wyrazu. Lokacje, w których można zawiesić oko, są naprawdę rzadkie, a fakt pokonywania kolejnych grup przeciwników tylko zmniejsza nasze zapotrzebowanie na podziwianie widoków.
Co dodatkowo zaniża ocenę, grze zdarza się niekiedy spowolnić, oferując nam swoiste niezamierzone slow motion. Ogromna dawka akcji, emocjonujące pojedynki i walki z naprawdę ciekawymi bossami to sztandarowe cechy serii idealnie odświeżone w Ninja Gaiden dwa. System walki, jaki usprawniono na potrzeby gry, jest czymś bliskim ideału i nawet nowicjuszom nie powinien sprawić dużego kłopotu. W niedługim czasie pozwala on na opanowanie i wykonywanie efektownych kombosów. Niewielkie problemy z kamerą bywają uciążliwe, zwłaszcza przy etapach, jakich twórcom nie udało się zbytnio zbalansować, jeśli chodzi o temat trudności. Choć nie czuć tu takiego powiewu świeżości jak przy poprzednich odsłonach tytułu, z pewnością nie jest to powód do przekreślenia gry. Ninja Gaiden dwa to gra dobra, wręcz spełniająca swą rolę w idealny sposób. To świetna kontynuacja i zarazem udane zwieńczenie pewnej historii. Twórcom nie udało się niestety uniknąć kilku wpadek, jednak nie wpływają one znacząco na sposób, w jaki gracz odbiera produkcję studia Team Ninja. To dobry tytuł dla każdego, nie tylko dla zatwardziałych fanów serii.